Dzień dobry Państwo. Wojna Korony z Legią się rozpoczęła i zakończyła. I teraz ta grupka się nazywa obecnie Team X3. Na cześć znanego wam już projektu na YouTubie Team X, który prowadził dotychczas Marcin Dub... nie, Kacper Błoński, a teraz prowadzi Natsu chyba. I mam takie pytanie. Mam takie pytanie odnośnie Teamu X. No właśnie. Słuchałem właśnie utworu Team X7 i właśnie który wolicie Team X? Nasz czy ten od Natsu? Dajcie znać w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał.
Ruru, kurtu cię nie nauczyłem kurtu.
Filmy pojawiają się codziennie. O, zapomniałem właśnie
Cię nie nauczyłem. Kurtu cię nauczyłem, tobie też kurtu nie nauczyłem.
zgolić wąsa. Jak Freddie Mercury wyglądam teraz.
No i mi nie dało do tej działki.
Albo jak typowy 40-latek na...
O ty!
Typowy Janusz na plaży.
Ja chcę już czekać, bo będzie bitwa.
Na smażingu. To także no. Gitara gra, nie? Kompletnie.
Pod ścianą. I oro, i oro. Kupa w mordę.
My mamy taki Team X, że Natsu
No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
z takimi właśnie fagasami, którzy nagrywali utwór 7, mogą spływać. Subskrybujcie mój kanał i filmy pojawiają się tutaj codziennie. Codziennie o różnej porze. Tak charytatywnie, o. Wczoraj film
Ile razy zabijałoś?
nakręciłem 3 razy pod rząd.
Ile?
Jedna właśnie o tej wojny Legii z Koroną i gitara, nie?
No.
Do cholery w końcu do
To wam przypomnę jeszcze raz, klikajcie lub dotknijcie ten magiczny czerwony przycisk. To mnie motywuje do pracy a filmy pojawiają się codziennie.